Dziyń doberek, dziyń doberek, dziyń doberek. Witōm was wszyskich. Dzisiej chciałabych wōm pokŏzać rogaliki, ale niy na słodko, ino na rogaliki was zapraszōm z pieczarkami. I to bydzie take ciasto drożdżowe. Co potrzebujymy, już wōm gŏdōm. Do ciasta potrzebujymy 350 gram mąki, 50 gram drożdży, 100 gram masła, 1 łyżeczka soli, o, 1 łyżeczka cukru. Tu i 150, niy wiym, czy pokazywałach, mililitrōw ciepłego mleka. To je nasze ciasto. Natomiast na farsz zużyjymy około, tu mōm 750 gram pieczarek. Już żech se ich pokroła na take kawałeczki cieniutkie. Dwie pokrote na kosteczka cebulka. Oczywiście 1 łyżeczka papryki słodkiej jako przyprawa, sól, pieprz według uznania. Do podsmażenia ich byda podsmażać, to sōm 2 łyżki masełka, możecie też dać margariny. No i potym na kōniec, jak już bydymy mieć te rogaliki przed wsadzeniem do pieca, potrzebujymy jedno jajko roztrzepane z tu już mōm jednōm łyżkōm mlyka. To chyba wszystko, co my bydymy do nich potrzebować. I teroz se zrobia tu te drożdże, te ciepłe mlyko wlywōmy, dŏwōmy tukej ta nasza łyżeczka cukru. Tak. I wkruszymy se fajnie te nasze drożdże. I musimy to wszystko fajnie wymieszać. I jak se to fajnie wszystko, te drożdże nōm sie tukej rozmieszajōm już w tym naszym mlyku, to ôdstawimy se to na około 5 minut, żeby nōm te drożdże zadziałały. Także jŏ se to teroz pomieszōm i na 5 minut zostawia stoć. No i już tam te 10 minutek nōm minyło. Tu se teroz dōm ta mąka, sól i posiekōm se nożym tu z tōm mąkōm te masełko. I potym dōmy te nasze drożdże do tego tukej. I bydymy ciasto wyrobiać, niy? Tak, żeby nōm sie wyrobiło. Jak nōm sie fajnie to ciasto wyrobi, jŏ wōm potym pokŏżã, jak ôno mŏ wyglōndać mniyj wiyncyj, to ôdstawimy se to ciasto w ciepłe jakeś miejsce pod przykryciym na około 30 minut. No i tu dŏwōm już te drożdże i se to wszystko fajnie teroz Wymieszōmy, wyrobimy, żeby było fajnie. I jŏ se to tak byda tu siekać na razie i byda se to mieszać i jak to ciasto byda miała wymieszane, zrobiōne, to wōm pokŏża, jak ôno wyglōndać. No i tu już mōm wyrobiōne takŏ kuleczka i teraz ta kulka wsadza tu do tyj miski, kaj żech to wyrobiała. Tak, przikryja fajnie ściereczkōm i dōm do ciepłego na ôkoło tak 30 minut. I za 30 minut bydymy sie widzieć ponownie. No i moi drodzy, niy bydymy sie widzieć za 30 minut, ino już, bo jak nōm to ciasto sie tam rośnie, wyrostŏ, to my se możemy zrobić już tyn farsz, bo tyż potrzebujemy pora dobrych minut do tego, żeby... Jŏ już se tu rozpuściła to masło, tak jak gŏdōm, możecie użyć tyż margaryny abo czegoś innego, co tam wolicie. I teraz podsmaża te dwie cebulki, pokrojōne już w kosteczka na tym masełku. Leciutko i potym dōmy tyż pieczarki. Także na chwilka ino, żeby nōm sie tak lekko podpiekła. Zmniejsza se tu moc pieca, żeby mi sie to niy spŏliło, bo to bydymy potym robić pod przykryciym. I musicie pamiyntać ô jednym, przyprawiajōnc taki farsz, musi ôn być bardzij taki tyn smak wyraźny, to znaczy, niy wiym, jakich tam przypraw używacie, jŏ byda używać pieprzu, soli i tyj czerwōnyj papryki dōm. Natomiast <clears throat> musi być taki wyrazisty, żeby niy były te rogaliki nōm za mdłe. Także teraz se to podsmaża i jak byda dŏwać pieczarki, to wōm to pokŏża. No i mōm tak leciutko podszklōnŏ ta cebulka, to se dōm teraz te pieczarki. Mōm nadzieja, że mi sie to tu wszystko zmieści. No ale pieczarka i tak potym, jak wōm puści dużo soku, to musicie to dać ôdparować. Bo tak, żeby niy było tam w tych rogalikach. Jŏ to musza tak tu na razie etapami, aż mi to trocha sie zmniejszy, bo widzicie, jaki mi tu berg sie zrobiōł, gōra pieczarkowŏ. Dlatego, żeby mi to niy wylatywało, poczekōm, aż trocha mi sie to uklapnie, abo se to przełoża do innyj, na innŏ patelnia, tym razym tak dużo tych pieczarek. Także jak mi sie to tu fajnie zrobi, widzimy sie ponownie. O, wziyłach se to jednak, przełożyłach do tego garca, co zawsze robia, bo myślałach, że tego niy bydziecie tego widzieć, ale sprōbowałach i wszystko fajnie widać. Tu już sie te pieczarki tak, o, pokŏża, robiōm. I teraz <clears throat> se je przyprawimy. Także dōm ta papryka.
No i tak jak powiedziała, no jak też lubicie, nie? Lubicie bardziej pikantne, mniej pikantne, także dōm se tutaj trocha soli. Zawsze to tam możecie potem jeszcze przed końcem doprawić. No i farsz, żeby dawać ich do rogalikōw, musi nōm też trocha wystygnyć. Musi być wystudzōny, także niy dŏwōmy ciepłego farszu. Jŏ dōm dość trocha pieprzu, bo my lubimy pieprz. No i tak se to wymieszōm. I teraz, moi drodzy, se to przykryja pokrywkōm i to sie tak bydzie dusić przez około 15-20 minut. Także wymieszać se, skosztujcie potym te pieczarki i ewentualnie jeszcze dosōlcie, czy tam doprawcie pieprzym, żeby wōm to fajnie smakowało. Także jŏ se tutaj papryka teraz wymieszōm, to wszystko. I tak sie to bydzie mi tu robić przez około 15-20 minut pod przykryciym. No i teraz żech se trocha piec podwyższyła, bo mie sie tukej trocha wody, soku puściły te pieczarki i żeby ich odparować, to podwyższyła i zostawia ich już niy pod przykryciym, żeby sie niy dusiły, ino tyn sok z tych pieczarek, żeby mi odparowoł. No i tu już mōm to ciasto wyrośnięte fajnie. Tu sōm już wystudzōne te pieczarki, odparowane z tego soku. No i teraz wezmã sobie tu trocha mąki i wyłożã te ciasto na wysypany mąkōm blat. I podzielimy na dwie części. Tu se to tak fajnie jeszcze go tak urobimy na dwie części i rozwałkujemy sobie na takie krążki, znaczy się na kółko. Nie? Pierwsze jedno, potem drugie i będziemy robić z tego jednego 8 rogalikōw. Tym razem 8. Czyli powinno nam wyjść, wiela? 2 razy 8, 16. Już sie niy pomylã, jak ostatnio. No i tak mōm to ciasto już teraz takie fajne. Biera se tu nóż, dziela to na pōł. O, tak, pōł se tu odłoża. Już mōm tu przygotowaną blaszka wyłożōnõ papierym do pieczynia, roztrzepane jajko z tym mlekiym, bo bydymy te kōńcōwki też lekko smarować, żeby nōm sie niy odklejały. No i se teraz tu podsypia lekko mąkōm i jak to rozwałkuja i jak to podziela, to wōm pokŏża, jako tyn farsz i jako to zwijōmy.
No i tu już mōm rozwałkowane dość ciynko. Te ciasto niy widać z tej strōny, może tak leciutko, dość cieniutko. Niy ma to take rōwne kōłko, niy byda z tego nic wycinać. Ino to teroz se po prostu przetna. Jada na pōł, to mōmy dwa. Tak, mniyj wiyncyj to mōmy sztyry. O, i to wychodzi rōwno, jŏ wōm powiym. No i tak jeszcze tu pojedziemy. I se fajnie teroz tu pojedziemy ôd rożka do rożka. Do tego tu, o. No i teroz, jak już mōmy te nasze ôziym tych trójkōncikōw, bo mi coś sie tu nakleiło. No. Bydziemy dŏwać sobie tyn farsz, no se łyżka wezna. I tu se po prostu tak nałożymy dość trocha tego farszu, mniyj wiyncyj tak po takij kupowatej łyżce. I tu, żeby nōm sie to fajnie potym przikleiło i niy ôdklejało podczas pieczynia, to ino te kōńcōwki tukej se zwilżymy leciutko jajkiym. No i teroz wōm pokŏżã, jako to zwijōm, żeby to było widać. Tak. Musimy potym te rogi fajnie zwinōńć, żeby nōm sie niy wypłynęły nōm te pieczarki ani nic. No i tu tyn rożek, niy wiym, czy to tak widać. No i tu sobie teroz zwijōmy te kōńcōwki fajnie, żeby nōm taki fajny wyszoł rogalik. A tu i drugŏ kōńcōweczka tyż dość tak. Tak. No i mniyj wiyncyj tak go potym ukształtujecie na rogalika. Te kōńcōwki nojważniyjsze, żeby były tukej fajnie szczepiōne. No i mniyj wiyncyj coś takigo. I jak zrobiã te rogaliki wszyske, to wōm pokŏżã, co dalij. No i tak przigotowane nasze rogaliki ôdstawiōmy jeszcze przed pieczyniym na ôkoło gdzieś 15-20 minut i potym bydymy sie widzieć zaś i pokŏżã wōm, jako dalij robimy. No i tu czas nōm już minōł, tu mōm to jajeczko. I teroz z tym jajeczkiym, z jednōm łyżkōm mlyka polakierujemy se fajnie kożdy jedyn tyn nasz rogalik. I dōmy to do pieca, do piekarnika rozgrzotego na 180 stopni na ôkoło 20-25 minut. Potym na kōniec możecie se włōnczyć termoobieg, żeby sie te rogaliki nōm bardzij przyrumieniły.
Jak bydōm gotowe, pokŏżã wōm. No i tu już te rogaliki sōm upieczōne. Tak wyglōndajōm. Weznã tu takigo jednego fajnego, żeby wōm pokŏzać, jak to wyglōndŏ. Tak, i teraz przekroimy, jakie sōm w środku. Mniej więcej tu tak gdzieś, o, w tym miejscu. Se fajnie przekroimy, żeby my mogli obejrzeć w środku farsz z pieczarkami. Jeszcze ône sōm cieplutkie, ale gryzka małego zrobiã. Pycha. Polecōm tyn przepis. Jŏ se włōnczyła tak 10 minut przed kōńcym pieczynia termoobieg, żeby sie mi fajnie zarumieniły. No i naprawdę wyszły przepyszne. Polecōm. Jak sie przepis spodobŏł, to łapka do gōry. No i co, moi kochani, do nastympnego filmiku. Bądźcie zdrowi. Pozdrawiam. Komentujcie i wszystkiego dobrego. Pa, pa!